Jeżeli potrzebujesz 15-calowego laptopa ze 144 Hz matrycą, to mam dla Ciebie idealną propozycję. Kiedyś zrobiłem porównanie, czym różni się laptop gamingowy od laptopa mobilnego i tam pojawił się Helios 300. Teraz jego odnowioną wersję mam przed sobą. To model Acer Predator Helios 300. 15-calowa propozycja dla zapalonych graczy, ale nie tylko. W pudełku znajdziemy zasilacz i dodatkowe zgrabne pudełko, w którym znajduje się laptop. Na czarnym płótnie Predatora wyszczególnić można pięknie komponujące się niebieskie wstawki, a całokształt układa się w elegancję połączoną z delikatnym gamingowym zacięciem. Jak na skrytą w środku moc, Helios 300 zachowuje smukłą sylwetkę. Od podstawy aż po sam ekran. Wąskie ramki matrycy nie czynią jej szczególnie sztywnej, ale widzicie, że jak gnę bardzo mocno ten ekran, on jest giętki, ale to w sumie dobrze, bo przynajmniej jak nam laptop uderzy w cokolwiek, to się odkształci i wróci z powrotem, a niekoniecznie pęknie. Moc zawiasów jest dobrana optymalnie do masy podstawy, dzięki czemu można go otworzyć jedną ręką. W niecałych 23 mm grubości aluminiowej obudowy z plastikowym spodem oprócz podświetlanego logo Predatora udało się z prawej strony zmieścić HDMI, mini DisplayPort, USB 3.0 i USB typu C. Z lewej strony mamy combo jacka do audio, dwa porty USB 3.0, Ethernet, diodki, złącze ładowania i Kensington Lock. Przód pozostaje czysty, a z tyłu oprócz potężnych otworów wylotowych jest charakterystyczne ostrzeżenie o gorącym elemencie. Mimo że go mocno zagrzewaliśmy podczas testów, to jak dotykałem tej powierzchni, ona jest rzeczywiście ciepła, ale mimo wszystko nie udało mi się o nią w żaden sposób oparzyć. Każdy jednak powie, że najważniejsze jest wnętrze i tutaj się nie zawiedziecie. To ultra wydajna mała maszyna, zaopatrzona w procesor Intel Core i7 9750H dziewiątej generacji, z nową kartą graficzną GeForce GTX 1660 Ti, zbudowaną w oparciu o architekturę Nvidia Turing, która zapewnia wydajność i energooszczędność. 144 Hz na matrycy Full HD uprzyjemni nawet pisanie w notatniku. I co najważniejsze, to IPS, więc zarówno kolory, jak i kąty widzenia stoją na jak najwyższym poziomie. Poniżej znajduje się klawiatura. Producentowi udało się nawet zmieścić numpada, nie idąc na żadne kompromisy. Przycisk turbo odpala wyższe osiągi i mocniejsze chłodzenie, a ten tutaj z logotypem uruchamia aplikację Predator Sense. W niej możemy ustawić parę rzeczy, na przykład zmienić kolorki na klawiaturze, czy zmienić przetaktowanie karty graficznej, zmienić prędkości wentylatorów, albo na przykład po prostu zobaczyć, jakie mamy temperatury procesora. Klawiatura jest podświetlana i wygodna. Mamy wyszczególnione 4 strefy świecenia. Dla jednych to mało, a inni powiedzą, że to i tak o 3 za dużo. Ja lubię jeden kolor w laptopie, ale wspominam i pokazuję możliwości, żebyście byli zaznajomieni, do czego każdy element jest zdolny. Jak na przykład touchpad. Dzięki niemu można poruszać kursorem myszy po ekranie za pomocą gładzenia jego powierzchni opuszkiem palca. Niesamowite! Przyciski są zintegrowane z powierzchnią gładzika, po którym przyjemnie się mizia niezależnie od stopnia zabrudzenia palca.
Oczywiście w granicach rozsądku. Na pewno interesuje Was, jak wygląda ten laptop od środka. Po odkręceniu kilku śrubek i podważeniu obudowy pokazuje nam się wnętrze. Heatpipe'y idą do aktywnych elementów chłodzenia, czyli metalowych wentylatorów AeroBlade 3D czwartej generacji z nacięciami, by zredukować część hałasu. Mamy nasz RAM, który można zupgrade'ować do 32 GB, dysk i slot na drugi dysk M2 oraz miejsce na montaż dysku 2,5 cala. Żeby się ktoś nie zdziwił, że tutaj jest tak pusto. W pudełku znajdujemy coś takiego jak HDD Upgrade Kit, w środku jest ramka oraz tasiemka. Tasiemkę wpinamy do płyty głównej, a i drugą stronę SATę wpinamy po prostu do dysku, który chcemy tutaj umieścić. To się nazywa HDD Upgrade Kit, ale pamiętajcie, że 2,5 cala SSD też można spokojnie tutaj wsadzić. Kiedy jednak trzyma się go w rękach, to ciężko jest się do czegoś takiego przyczepić pod względem konstrukcyjnym, bo po prostu laptop dobrze leży w dłoniach i wydaje się być taki mocno zbity, wytrzymały, który wytrzyma trudy każdego dnia. Tak jak trochę ze spodniami. Jak weźmiesz spodnie, które są delikatne, to myślisz sobie, że jak będziesz zrywać maliny, to na ostrężynach je po prostu poprzedzierasz. A takie dżinsy, ten laptop jest trochę jak dżinsy. Stylowy, modny, wytrzymały. Niech będzie taka tekstylna analogia na dziś. Najważniejsze jest to, że nie krzyczy na nas: ej, ja mam takie rzeczy w środku. Nie, on jest taki właśnie stonowany, więc nie wstyd go wziąć na przykład na spotkanie. Kiedy potrzebujemy wyjść do klienta, biznesowe, na uczelnię czy coś, on zawsze będzie taki ładny, elegancki. Jednak możecie zadać pytanie, no dobra, tak, wszystkie takie rzeczy, ale co jednak z grami? Miłośnicy gier nie będą zawiedzeni. W benchmarku Far Cry'u 5 na wysokich ustawieniach uzyskaliśmy średnio tyle klatek, ile wskazuje strzałka. Shadow of Tomb Raider na wysokich dał nam średnio tyle klatek. A Valley Benchmark przy presecie Extreme HD uzyskaliśmy tyle punktów. Tylko tutaj należy nadmienić, zwłaszcza jak w tym momencie raz jest upał, raz jest chłodniej, że wyniki w benchmarku zależą od wielu czynników. Na przykład jak położymy go na pościeli. Nigdy nie kładziemy laptopa na pościeli, bo wtedy mu te wszystkie otwory wlotowe blokujemy i on nie ma się jak chłodzić. To tak jakby ktoś wam zrobił tak. Da się, ale wciąż jest trochę niewystarczająco i mało tego powietrza. Zresztą można sobie spróbować. Wystarczy wziąć rękę i... Chcecie, żeby wasz laptop się tak męczył? Szanujcie swój sprzęt. A przy okazji, jak kładziemy go na pościeli, to on dodatkowo zasysa jeszcze do siebie kurz. W zależności od tego, na czym laptop stoi, jak mocno to jest nagrzane, to będzie różnie. Taka normalna temperatura pokojowa, kiedy mamy 23 stopnie, to ten egzemplarz zdobywa jakieś 3100 punktów. Ale chcąc zrobić ekstremalny test, podłożyłem go pod klimę i wtedy wynik wskoczył na ponad 3300 punktów. Czyli skoro już wiemy, że wynik benchmarku zależy od punktu siedzenia, metody pomiarowej, sposobu pomiaru, to teraz przejdźmy do samych temperatur. Laptop, by radzić sobie z temperaturami, przychodzi do nas undervoltowany. Tylko czy to jest źle? Przy undervoltowaniu chodzi o to, żeby obniżyć napięcie procesora, żeby tym samym procesor się po prostu mniej grzał. Przy wyższych temperaturach, jakie uzyskuje, nie było thermal throttlingu, bo thermal throttling polega na tym, że procesor skręca zegary, zmniejsza swoją wydajność ze względu na zbyt wysoką temperaturę, czyli jeżeli byłoby zbyt wysoko, to wtedy spada nam wydajność, a nie o to nam chodzi.
Jeżeli chodzi o jego głośniki, to one brzmią prawidłowo, w sensie tak normalnie przeciętnie, tak jak powinny brzmieć głośniki laptopa, ale i tak zakładam, że większość osób, które będą korzystać z tego laptopa, tak jak ja na przykład korzystam ze swojego laptopa, i tak podłączy do niego albo słuchawki, albo zewnętrzne głośniki. Mimo wszystko wciąż z braku laku można puścić muzykę i żadne z tonów się mocno nie wybijają, ani wysokie tony, ani niskie. Bo basu tu nie ma. Przyznam wam szczerze, mi się ten laptop straszliwie podoba, jeżeli chodzi o jego ogólnie całokształt, ale przyczepiajmy się do najmniejszych szczegółów. Jeżeli go zamkniemy na przykład i spojrzymy na to, jakie on ma krawędzie, wydaje się być wszystko ok, ale tutaj ta metalowa płytka od obudowy niestety tą końcówkę ma troszeczkę ostro, czyli lepiej nie uderzyć kantem głowy, bo można sobie zrobić krzywdę. Oraz jeszcze jedna rzecz, mianowicie przejście tej podstawki palmresta do pionowego elementu tutaj jest w miarę ostre. Gdyby było bardziej zaokrąglone, byłoby o wiele przyjemniej. Mimo wszystko da się z niego korzystać. To nie jest tak, że to się wrzyna mocno, bo ten laptop jest dosyć smukły. Tylko po prostu jak już mamy się do czegoś przyczepiać, to mi to nie przeszkadza. Ale jest ostra krawędź. Przez to, że ma matową powierzchnię, nie widać upalcowania jakoś mocno, ale chcę, żeby ujęcia były jak najczystsze. Bardzo łatwo się go przenosi, bo jego masa to tylko 2,3 kg, więc tak naprawdę niewiele. I zauważyłem pewną tendencję, jak ludzie noszą swoje laptopy. Biorą rękę, robią tak, łapią za tą krawędź tutaj i tak, proszę, laptop, weź go, albo go kładą. I ja mogę nim sobie spokojnie poruszać. On się lekko gnie oczywiście, ale nie mam takiego wrażenia, że go wezmę i mi się coś rozwarstwi, bo wszystko jest bardzo fajnie spasowane. To głupi pomysł?
Tak.
<laughs> Teraz pytanie, czy laptop jest giętki, bo widziałem raz w komentarzach, że o, ziemniak, ale ty masz mało ten... A, pokarało mnie, bo mówię o komentarzach. Działa mikrofon? Raz, dwa, trzy. Kiedyś pokazywałem laptopa i pokazałem, że on nie jest jakiś mega giętki. I teraz pytanie. Jak zrobię tak, patrzcie, w ogóle się nie ugina. Jak zrobię tak, trochę się ugina i teraz wykorzystuję bardzo dużo siły. On nie jest mocno giętki. To jest taki zbity laptop, więc w przypadku apokalipsy zombie ten laptop może nam posłużyć za broń. Jest jedna poważna wada, do której można się rzeczywiście przyczepić, bo tak jak sam ekran jest bardzo dobrej jakości, bardzo miło i przyjemnie się konsumuje treść. Tak niestety, jeżeli mamy ciemne sceny, to występuje bleeding, a wspominam o tym tutaj dlatego, że tu jest większy bleeding niż w wielu matrycach, jakie miałem okazję zobaczyć. Jak przy oglądaniu jasnych elementów absolutnie to nie przeszkadza, bo tego w ogóle nie widać. Tak jak odpaliłem sobie standardowo Wicka, czyli taki horror, i szukałem świeczek, to tam niestety ten bleeding trochę mi przeszkadzał. Jeżeli jednak gramy w jasne tytuły, gdzie jest więcej kolorowych elementów, to wtedy absolutnie bleeding nie będziemy w stanie zauważyć. Jeżeli chodzi o temperatury podczas stresu i jak zagrzejemy ten sprzęt, no to wtedy wsad jest ciepły, jeżeli przejdziemy do centrum, to robi się coraz cieplej, a najcieplejszy fragment to jest tak naprawdę element nad klawiaturą, bo tutaj są radiatory, heatpipe'y i w sumie wywiewa nam po bokach ciepło i z tyłu też wywiewa ciepło.
A czas pracy na baterii jest standardowy dla sprzętu w tej klasie, gamingowego sprzętu. I tym płynnym przejściem doszliśmy do kadru podsumowania. Niektóre bliźniacze konstrukcje z 1660 Ti potrafią uzyskać lepsze wyniki, ale dobrze wiecie, że ja bardzo często same swoje recenzje, testy, pokazy sprzętów robię w taki bardzo sposób życiowy. Jeżeli miałbym się w tym momencie zastanawiać nad tym, jakiego mam laptopa wybrać i wziąłbym pod uwagę ten ze względu na przedział cenowy, to wziąłbym go, ale z wersją 16-gigabajtową, bo to jest tak, wiadomo, dużą część czasu używa się takiego sprzętu, żeby rzeczywiście grać jakieś wyższe tytuły albo po prostu tak, przynajmniej tak po sobie zauważam i myślę, że wiele osób też jest w stanie to zauważyć, że pogramy w coś, ale ostatecznie laptop służy nam do wielu innych rzeczy. Chcemy zapłacić rachunki, to bierzemy laptopa. Chcemy popracować nad czymś, bierzemy sobie sprzęcik, pracujemy sobie na tym. Nawet spędzamy dużo czasu na Facebooku, czy oglądamy filmy, to zawsze jakoś sięgamy po ten sprzęt. I pod względem takiego użytkowania na co dzień muszę przyznać, że ta konstrukcja jest straszliwie przyjemna. Ona jest taka mizi, mizi. Fajna. Jeszcze musi być element pobrudzenia takiego laptopa, żeby o, widać było brudy pod światło są mocno widoczne, ale wiem z własnego doświadczenia po swoim Tritonie 500, że jak on się wystarczająco mocno pobrudzi, to te jakoś tak brudki sobie znikają i nie ma problemu, jeżeli chodzi o samą budowę. Jako ciekawostka wam powiem, parę osób miało okazję pobawić się tym sprzętem, popatrzeć się na niego, pobawić się nim chwilę, na nim popracować i wyrazić swoje zdanie. <coughs> Każdy z nich wyraził się pozytywnie na temat tej konstrukcji, a jedna z tych osób chyba w przyszłym tygodniu już niebawem zamawia tego laptopa i to jest dla mnie taki najlepszy wyznacznik. Tak oprócz swojej własnej opinii, wyrobionego zdania, to także informacja z zewnątrz. Dlatego też chciałbym się od Was dowiedzieć. Dajcie mi znać w komentarzach na dole, co Wy sądzicie na temat tego sprzętu i co więcej powinienem sprawdzać w przypadku takich laptopów innych tego typu, a może powinienem go porównać bezpośrednio ze swoim Tritonem 500 z 2080. Tak czy siak, linka do niego macie w opisie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tutaj znajdują się dwa inne filmy, a widzicie na ekranie. Dziś jest subskrybujka, warto ją kliknąć i zostawić łapkę w górę.